W świecie Wiedźmina nie brakuje tajemniczych i charyzmatycznych postaci, które na zawsze zapisały się w historii gier i książek. Jedną z nich jest Jakub De Aldersberg, wielki mistrz zakonu Płonącej Róży, wizjoner, fanatyk i ktoś, kto potrafił wzbudzać zarówno podziw, jak i strach. Dziś przyjrzymy się bliżej jego losom i zdradzę wam pięć ciekawostek o Jakubie de Aldersbergu, o których mogliście nie wiedzieć. Jego imię może być nawiązaniem do Jakuba de Molay, ostatniego wielkiego mistrza zakonu templariuszy. Pomimo że jest wielkim szermierzem i bardzo potężnym magiem, to jednak zanim podejmuje bezpośrednią walkę z Geraltem, stara się go za wszelką cenę przekonać do swoich racji. Można z tego wnioskować, że miał słabość do Geralta z Rivii, co potwierdza teorię, że wielki mistrz to w rzeczywistości Alvin. W Dzikim Gonie możemy znaleźć list od Jakuba, który ten zostawił dla Geralta. Możemy odnaleźć go wchodząc do księgarni znajdującej się na rynku w Novigradzie. W oficjalnym poradniku do gry Wiedźmin autorstwa Marcina Batyldy i Jana Giemzy jego imię zostało zastąpione jego francuską wersją Jacques de Aldersberg. No i to by było tyle, jeśli chodzi o Jakuba de Aldersberga. Postać pełna sprzeczności, wizjonerskich snów i strasznych decyzji. Mam nadzieję, że wam się podobało to szybkie spojrzenie na jego historię. Ja jestem Maxterio. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w następnym materiale.